Hej, witajcie w tym odcinku z tego, co zobaczycie. A na sam początek proszę was o zostawienie łapki w górę, subskrypcji na kanale i komentarza z hashtag FreeGTA. Tak by było śmiesznie. Um, ostatnio jest, wiecie jaka sytuacja w G T A, z glitcha, z garażami. Rockstar zresetował ludziom konta i mnie też to spotkało. Pawła też, ale Paweł nie ma tak źle jak ja. Nie wiem co zresztą. Michał, z tego co wiem, nie dostał na, na chwilę obecną. A jest już trzydziesty pierwszy, bo nagraliśmy to trzydziestego, ale tak jak oglądałem to, coś mi tam gadali, no to masa głupot, to postanowiłem dograć, postanowiłem dograć dźwięk po prostu, nie? Więc w skrócie, Pawłowi po prostu usunęli wszystko, co miał z biznesów, nieruchomości mu pousuwali, auta, no, takie co można, wiadomo, nabyć w sklepie, ale level i hajs mu zostawili. U mnie przypadek jest nieco inny. I to dotknęło dużą ilość z nas. Pierwszy przypadek widzę takiego Pawła, co mu pousuwali po prostu rzeczy, ale zostawili takie level i hajs. Każdego, kogo to widziałem, słyszałem, to po prostu każdy stracił wszystko. Łącznie z levelem, hajsem i nieruchomościami. No ja właśnie do tej grupy należę. Straciłem wszystko. Postać, e, stroje glitchowane, e, hajs, no wiadomo, bez glitcha, z garażu. A zobaczycie ten właśnie moment i coś wam powiem tutaj, bo jak zobaczyłem ten komunikat pierwszy raz, aż łzy w oczach się po prostu miało. Trzy lata grania w G T A. Trzy lata. No i już praktycznie miałem czterysetny level. No i no zobaczycie zresztą, co się wydarzyło. Jeżeli chodzi o G T A, no wiecie, ile ludzie zarobili na tym glitchu. Miliony. W setkach milionów. Ja właśnie do tej grupy należę.
Miałem, no, prawie sześćset milionów, bo uzbierałem siedemset, ale powydawałem na to, co chciałem, miałem wszystko już, co chciałem. No i już w G T A praktycznie nie musiałem grać, bo no bo już miałem to, co chciałem, no do zabawy bym sobie grał w G T A. By pojeździć, pościgać się ze znajomymi po prostu, dla fanu. No i oczywiście czekając na D L C, które będzie w grudniu. No już teraz to nie poczekam, straciłem wszystko, łącznie z postacią, level, hajs, auta, no wszystko po prostu. Zresetowali mi całe konto z G T A. A pomysłów było dużo. Akurat. No to wszystko. Jeżeli chodzi o G T A, hmm. Mieliśmy zamiar wykorzystać to, że mamy tyle pieniędzy i zrobić takie... Oczywiście wtedy to, że Rockstar tak się pobawić trochę. Nie mówię, że jakieś filmy czy coś, ale takie coś na wzór teledysków mieliśmy zamiar zrobić. Każdy już był nawet na to przygotowany. Każdy wiedział, że to zrobimy. No ale niestety do tego nie dojdzie. A ja teraz pewnie pojawią się komentarze typu było trzeba nie glitchować, grać uczciwie, aczkolwiek G T A jest taką grą, że grając uczciwie to się nie chce grać, kiedy masz znajomych, którzy mają już setny level i mają wszystko, a ty masz setne i nie masz nic, to aż nie chce grać nawet tą grę. No to postanowisz glitchować. Oni podobno też glitchują ciągle, więc no glitchujesz sobie, tak? No i kopiujesz te Bogdany. Chociaż to taki glitch, nie glitch, ma powiedzieć, no, kopiowanie napadu bardziej, bo go po prostu nam nie zalicza jakby. Nie wiem czemu na przykład na mojej społeczności G T A, gdzie jest ponad dwa tysiące osób, e, widzę tylko Bogdany zamiast na przykład glitcha z kasynem, żeby kopiować napady na kasyno, to są bardziej opłacalne. No i jeszcze można kopiować złoto do tego, tak? Więc to tym bardziej. No jak zostawili milion sto tysięcy, jak widać, nie? E, wiem, że jest sporo glitcherów. I ja jestem glitcherem, przyznaję się tego, że glitchowałem dużo w G T A. Od roku. Oczywiście sto milionów legitnie zarobiłem i resztę już nielegitnie. Ale trudno, mnie to nie obchodzi. E, może tak miało być, bo mieliśmy odejść już od G T A, zabieraliśmy się do tego, aczkolwiek nie potrafiłem odejść od G T A z jednego powodu. Ten level, poświęciłem tę grę trzy lata. Tak samo jak problem miałem z Fortnite'em. Z powodu takiego, że wydałem dużo na Fortnite'a, nie? A już w niego nie gramy i no, teraz w inne gry gramy. E, wiecie jakie?
No szkoda tak wyszło, no. Mieliśmy te plany właśnie na te teledyski, jakby, no nieraz może jakieś filmy się zrobiło. Postarało się. Wzięło więcej osób do tego, coś by się zrobiło fajnego. Bo z takim budżetem można. W G T A trzeba mieć po prostu pieniądze. No i tutaj nie chcę widzieć teraz komentarzy typu, że było trzeba grać legitnie. Jestem po stronie glitcherów. Um, I teoretycznie nie uważam, że każdy powinien z nas mieć resetowane konto. Powód jest taki, że my tym glitchem nie psuliśmy innym gry. Oczywiście chodzi mi o ten glitch z garażem. My tym glitchem nie psuliśmy ludziom gry. Co najwyżej mogliśmy sobie sprawić tak, że gra nam się znudzi. A ta gra się każdemu nudzi po odpaleniu. Jedynie co fabuła jest, jeszcze jak pierwszy raz się gra w G T A, to fabułę można popykać, ale online się nudzi już po pierwszym, no po pierwszych godzinach, jak nie dniach. Co, no jeszcze zostały trzy odcinki z Geniusza i to prawdopodobnie będzie tyle, jeżeli chodzi o G T A na moim kanale. Aczkolwiek myślę, że nie. Coś fajnego zrobimy. Coś grubego na pewno, grubego. Też, a to do tego dojdziemy później, pod koniec filmu. Nie, ja uważam, tak, oczywiście ci, co grają legitnie, mogą uważać inaczej, że powinniśmy w ogóle dostać bana i takie tam. Jakbym dostał bana jeszcze lepiej, bo bym już usunął G T A. Chociaż nie, bo chcę zrobić platynkę, został mi ostatni achievement. Z fabuły, no z czego jeden z online'a, no. Ale ten z online to jest akurat najmniejszy problem, już go zaraz skończę, bo już zacząłem to robić to, co muszę. No, wszystkie tryby i pierwsze miejsce, wygrać po prostu. Jakbym dostał bana, no to już... Nie, jedynie co mnie trzymało przy tej grze, no to platyna. W tym momencie mnie trzyma platyna. Wtedy po prostu gra. No i też platyna swoją drogą. Nie wiem, co teraz będzie. Mi nie jest szkoda hajsu. Mi nie jest szkoda hajsu. Tylko levela. Levela mi jest szkoda levela. czterysta level, teraz pierwszy. To jest najgorsze w tym wszystkim. Więc tak, no. Nie wiem, jak osoby, które glitchowały, co uważają na ten temat. Ja uważam, że nie powinniśmy dostać tego, co dostaliśmy. Um, Uważam, że teraz dużo osób podejdzie od G T A też. No bo przecież nie ma po co grać w tę grę. Od pierwszego levela z tym milionem co, no co, no takie pieniądze, no to wiecie na co mam przewalić, na panie. Eee, które są od godziny dwunastej w nocy, to tam dwudziestej trzeciej w G T A do czwartej rano. Na to można ten milion wydać, albo na klub. Na to można wydać ten milion, nic nie warty.
Um, bo są droższe rzeczy. G T A jest za milion. Może Rockstar nam prędzej czy później odda. Jak zobaczy spadek graczy, to nam to wszystko odda. Aczkolwiek wątpię. Wątpię w to, totalnie w to wątpię. Już prawdopodobnie pożegnamy się po prostu z G T A. Ja mogę powiedzieć, że w tym momencie kończę jakby z G T A. Aczkolwiek no nie pozwolę tak na to, ten level. Mogli mi chociaż wszystko zabrać, a nie od razu. A i mogli mi zabrać i wszystko. Level zostawić, ja bym sobie poradził. Super, ktoś nade mną oczywiście się przewrócił, bo co innego. E, mogliby mi wszystko pozabierać, ale level niech mi zostawią. No, a ten level mnie boli teraz w tym momencie najbardziej. Go nie ma. No nie zamierzam wracać do tej gry, no bo ten level ciężko się wbija. E, dobra, powiem tak, ja planuję zrobić teraz takie coś, że zaczniemy po prostu glitchować z powrotem. Nie grajmy już w G T A normalnie, e, bo lubimy G T A. No wiadomo, G T A jest fajne, ale zamiast szóstki dają nam piątkę na PlayStation piątkę, to tym bardziej się chciała grać. Pluć tylko na Rockstar i nic więcej. Lubię G T A. Online w szczególności. Ale z pierwszym levelem nie zamierzam grać. Gdybym dopiero zaczął grać, ok, ale że gram już trzy lata i mi zastosowali konto, to już nie, nie zamierzam. I uważam, że wszyscy, co glitchowali, teraz wszystko stracili. Nie powinniśmy grać już teraz legitnie. Zacznijmy jeszcze więcej glitchować. Mam nawet plan na to. Mm, go powiem za chwilę. Mam plan właśnie na to, aby glitchować, aby jeszcze bardziej Rockstara dobić, że niech nam dadzą nawet i bana. Niech nam dadzą bana, że mogli nam dać bana. Bo mi szczerze na G T A nie zależy. Obstawiam, że wam też już na G T A nie zależy przez to. Bo mi totalnie już na G T A nie zależy, totalnie. Eee, teraz, no już nie miało być filmów z G T A na moim kanale. Ten geniusz to miał być ostatni, co będzie. No i tam mówię teledyski może, jakby nam się udało to zrobić w jakiś fajny sposób. W jakiś fajny, nie? Sposób, to wtedy może by były.
Teraz planuję wrzucać, no nie, no bo ta, ta szkoła, wiadomo. A tym bardziej to ostatni rok, no to już wiadomo. Tym bardziej trzeba inaczej pomyśleć teraz. Ale oczywiście jakieś odcinki będą, będą odcinki wrzucane, ale jednak może nie być jak, że środa, sobota. Może być tak, ale nie od tego tygodnia, e, tylko następnego tygodnia. A czy, no, od następnego tygodnia. W weekend po prostu ponagrywam już to, co miałem nagrać i zacząłem nagrywać. Dokończę, powrzucam to potem sobie. I myślę, że od następnego tygodnia już filmy będą wrzucane. Od tego myślę, że jeszcze te G T A skończymy. Powrzucam to wszystko z G T A. Więc no będzie w tym tygodniu jeszcze coś raczej. Tylko nie chciałem G T A tak wrzucać, ale chyba jednak zrobię tak, aby nic, że nic nie wrzucam. Tak będzie. Jeżeli chodzi o to glitchowanie, to po prostu będę wrzucał na kanał glitche, czyli kopiowanie samochodów. Nie mówię, że nie podpieprzę czegoś od Bucha, tak? Nie mówię, że nie podpieprzę. Więc jeżeli po prostu lepiej wam wejść Bucha obejrzeć, no to oczywiście wbijajcie do Bucha. I też oglądajcie glitche i je róbcie. Ci, co oczywiście glitchowali, już mają wywalone na G T A. Bo jeżeli ktoś chce jeszcze raz grać i wbijać na level, to życzę powodzenia, jeżeli ktoś miał czterysta level i to się wbity legitnie. Jakbym nie miał legitnie, to tam ciul, tam w dupie mam to. A że legitnie akurat wbiłem ten level, wszystko co... No połowę rzeczy miałem legitnie, no. Kupionych i to możecie wiedzieć z live'ów e, wcześniejszych. Ich już nie zobaczycie, ale ci co byli, to pamiętają, że miałem dużo rzeczy i to było legitnie uzbierane akurat wtedy. I wszystko kupione. Mogli chociaż zabrać to, co było kupione przez ten hajs. I zabrać mi ten hajs, zostawić ile ja miałem, czyli te dwieście milionów. No ale niestety tak wyszło właśnie teraz. Więc no po prostu ja będę wrzucał też na swój kanał. Nie mówię, że no mogą być te same glitche od Bucha czasami. Albo jakieś stare glitche od Bucha, które po prostu już ludzie nie będą szukać nastroju albo coś. Ja będę szukał tych glitchy działających. Nastroje oczywiście. Będziemy robić glitchowane stroje, modowane stroje. No glitchowane. I co tydzień będziemy zmieniać strój. Będziemy chodzić w tym stroju przez tydzień. Zabijać graczy. Wszystko w takim glitchowanym stroju. Będziemy glitchować, kopiować pojazdy.
Będziemy to robić wszystko tak, aby mo-, być może w ten sposób dobijemy swoje konto. Albo, albo i w ten sposób dobijemy Rockstara. Niech Rockstar wie, że no nie może nam tak robić. I mi tak pomiatać sobie, bo no, ja rozumiem, jakbyśmy cheatowali. Bo ci też bana jakoś nie dostają, ale glitcherzy tracą wszystko. No nie, nie, według mnie nie powinno tak wyglądać. E, może za długi ten film jest, e, jeżeli chodzi o to, mógłbym zrobić krótszy. A po prostu chciałem to powiedzieć, że zrobię jeszcze parę filmów z G T A związanych z glitchami. Oczywiście jak już będę miał tam w G T A to, co jest wymagane do tego i no parę rzeczy, jak już będę miał w G T A. Czyli jak sobie kupię najważniejsze, czyli Oppressor dwa. Świetnie mówię, że go będę tuningował, po prostu Oppressora mieć i tyle. Mm. No dobra, myślę, że to by było na tyle. Eee, jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat tego z G T A. Że Rockstar dobrze zrobił, czy Rockstar źle zrobił. Miałem, że nie powinno tak wyglądać. Rockstar nie powinien nam tego zrobić. No a jednak, e, zrobił. No nic, no trudno. Ja płakać nie zamierzam. Bo na G T A mi już tak zależy, jak, e, jak nie zależy. Dobra, to by było na tyle. Do następnego odcinka. Hej, cześć.